Dobra. Okej, pokażemy wam jeden z projektów flagi Niemiec, który był proponowany jako oficjalna flaga, ale nie przeszedł. Chat, is this real? To jest nieprawdopodobne po prostu. Powiedzcie mi, że to nie wygląda jak flaga Imperium Zła. Zobaczcie, krzyż ten kojarzy się ogólnie z tą taką nordycką kulturą, chociaż kojarzy się z innymi krajami, więc jest to design flagi, który jest już nam znany. Krzyż ogólnie też jest ważnym symbolem w kulturze, ale czy to nie wygląda jak taki piorun na tle otchłani? Złoty kolor to jest jak piorun, jak błyskawica, która się rozchodzi na różne strony. Wokół niej jest czerwony, więc widzisz tę energię. To jest takie bardzo energiczne, ale jest bardzo skontrastowane z tą ciemnością, więc dla mnie ta flaga symbolizuje taką po prostu taki czysty, potężny, destrukcyjny żywioł w postaci tego krzyża w środku, ale na tle ciemności.
Co tam, Grzesiu? Żywioł.
Więc zaprowadzą ciemność mocą swej niszczycielskiej, piorunującej, ognistej potęgi. I jakby to widzę, patrząc na tę flagę. Jakby nie jestem w stanie nie widzieć innej symboliki i dlatego twierdzę, że to wygląda jak flaga Imperium Zła i nie wyobrażam sobie bardziej wyglądającej jak Imperium Zła flagi. Markow mówi, że wygląda zacnie, znaczy jest potężna.
Przepotężna.
To jest potężna flaga, okej?
Potężnych Niemiec.
To jest, powiedzmy, że
Wygląda jak Evil Norwegia. <laughs>
miernik potęgi wywaliło poza skalę. Teraz leży w kawałkach na podłodze. Bardzo mi się podoba wiadomość Gabrieli. Wojtek, nie pokazujemy tej flagi Niemiec. Maced, okej. Wojtek, dobra, namówiłeś mnie. Widzicie, właśnie dlatego, kiedy Maced się pojawia na live, to poziom wzrasta.
Polecam się. Ja powinienem tu wbijać częściej.
Maced ma złoty śmiech, zgadzam się. Czy z Macedem był podcast o pracy w Żabce? Dokładnie.
To byłem ja.
Żabcast 2 to był Maced, tak. Imperium Zła, które tutaj widzimy. Zauważcie, że gdyby zamiast tego żółtego na przykład był biały, według mnie nie wyglądałoby to tak źle. Według mnie wyglądałoby to wtedy bardzo fajnie. Ale ponieważ to jest żółty,
Nie wiem, czy to wyglądało dużo lepiej z tym białym, ale okej.
według mnie wyglądałoby lepiej. Według mnie wyglądałoby lepiej, ponieważ, dobra, wyobraźcie sobie, że zamiast tego żółtego jest biały.
Ogólnie lepiej tak.
To by wyglądało wtedy tak, że jest ciemność, ale w tej ciemności jest biały krzyż. I czerwony symbolizuje, może wtedy symbolizować krew Chrystusa i jest to jakby krzyż wyłaniający się z ciemności, który symbolizuje zwycięstwo dobra nad złem. Ale ponieważ są takie kolory, to obecnie wygląda to jak piorun na tle ciemności symbolizujący zagładę. I nie przyjmuję odmowy. Maced poszedł, poziom zmalał. Może będziemy z live'em więcej macedować, z Macedem więcej live'ować.